Oświadczenie Putina o gotowości do rozmów bez warunków jest jawnie fałszywe. Kreml wielokrotnie stawia żądania, które w istocie oznaczają kapitulację Ukrainy. Europejscy i inni zachodni sojusznicy, których propaganda Kremla regularnie oskarża o zakłócanie rozmów pokojowych, w rzeczywistości dążą do trwałego pokoju, opartego na poszanowaniu niepodległości i suwerenności Ukrainy. Próby obwiniania Borisa Johnsona lub innych europejskich przywódców za niepowodzenie rozmów pokojowych to nic innego jak kłamstwa, które od dawna zostały obalone przez fakty. Odzwierciedlają jedynie pragnienie Rosji siania niezgody i wątpliwości wśród sojuszników Kijowa. Zasłona dymna dla agresji. Tak zwane propozycje pokojowe Rosji to nic innego jak zasłona dymna mająca na celu legitymizację jej nielegalnych zdobyczy terytorialnych i zmuszenie Ukrainy do kapitulacji. Ukraina nie rezygnuje z pokoju, odmawia jedynie zaakceptowania porażki na warunkach Moskwy. Dopóki Kreml trzyma się swoich maksymalistycznych żądań, to